Cześć wszystkim, jesteśmy po raz już kolejny, drugi odcinek dzisiaj. Mam szczęśliwy mój groszek znalazł się, pozdrawiam cały czas tutaj, jak panikowałam. Ogólnie lampa dalej wisi jak wisiała, pompon z wycieczki z Warszawy. Wybaczcie, naprawdę wybaczcie mi, że... Sorry, zacząłem. Sorry, że właśnie... Sorry. Ogólnie wam powiem, że jak mamy, że nie nagrywałam wtedy, ale no wiecie. Ogólnie powiem szczerze, po tej zmianie mamy w końcu zmywarkę. I się bardzo cieszę, ponieważ wtedy mieliśmy zmywarkę, maselniczka. W lodówce typowa Bajze Hiwar. Ogólnie z Warszawy. Jak mówiłam, na wycieczce byłam i wam pokażę. Czekajcie. Warszawa, syrenka i tak dalej. Ogólnie magnes jest z Warszawy, jak mówiłam, ponieważ, moi drodzy, to jest jeszcze, jak byłam w szkole, po raz nie wiem który. Parasolka, zegar, cały mój dom. Nie no, ogólnie powiem wam szczerze, że ten młody, wczoraj wam na niedawnym filmiku, w sumie też na dzisiejszym, <laughs> młody, ząbki, ma takie słodkie łapeczki, już wam pokażę coś, widzicie? Pazurka. Młody. Pokażę wam jego pazurka. Stój, nie szalej tak. Ty to. Ma pazurka niestety, o, widzicie, takiego do góry. Tylko dlatego, że miałam drugiego młodego, które, powiem wam szczerze, miałam jeszcze psa. Ale mój pies niestety zdechł. No i no, dzisiaj musiałam uspać w sumie i no niestety teraz za nim tęsknię, ale opłacało się, bo miał już w sumie 13 razy 7 sobie policzcie i zobaczcie, ile wam to wyjdzie. To miała ona tyle ludzkich lat, a psich miała 13, więc ogólnie czajniczek, woda jest, jest, ekspres też jest, herbata, wszystko. Ogólnie elo, elowa, mam tukana i nie patrzcie. Jestem na gaciach, bo gorąco jest dzisiaj. Jest okropnie gorąco, moi drodzy. Ja po prostu się palę. A wy stojak na świeczki. O, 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 o. Tak, ogólnie telewizor jest zgaszony, ponieważ moich rodziców nie ma w domu. Dlatego tylko dla was to nagrywam. Co tu mam? A, moja mama stary telefon, super. Nic ciekawego. No. Miseczka, wszystko jest. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Tu my mamy, z tego co ja widzę, Marchewkę z groszkiem i tam chyba też jest marchewka z groszkiem. Ogólnie co dzisiaj? W tamtym odcinku pokazywałam Wam moje całą prawie stadninę, a dzisiaj też Wam pokażę moje wszystkie małe dodateczki. Poczekajcie. Moje dodateczki to, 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 kantarek, to, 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 ponieważ to też jest inne. To. No i siodło chyba nie będę Wam pokazywać, jeszcze mam myjkę od razu wam powiem. I teraz takie z małych, to Wam pokazywałam w tamtym odcinku. Jezu. To jest najmniejsze, co jest w mojej stajni. Jeszcze jest jedno. Fokus. Fokus. Czekajcie chwilę. No, czekajcie chwilę. O. No fokus. Kurde, fokus. Nie chcę mi tego złapać, to jest takie maleństwo. O, to jest mniej więcej druga ze szczotek. Skrzyneczka jest normalnie otwierana, w pusto jest, ale tam zatrzymam szczotki. Nie ma uchwycik, który może trzymać pani. Skrzyneczka jest naprawdę cudowna, powiem Wam szczerze. Jest bardzo ładnie wykonana. Kantarków mam trzy, ale pokażę Wam tylko jeden. To jest różowy ogólnie. Ale tego. To jest sianko. Ogólnie jest bardzo też ładnie zrobione. Zobaczcie, jak jest fajnie to zrobione. Nawet ładnie. Wiadro także jest cudowne. Jak widzicie, jest normalnie, idealnie. Tak, jest tutaj taki uchwycik. Marchewki chyba są najsłodsze. <laughs> Mam jeszcze drugie. No i teraz kto zgadnie, co to jest. Nie, moi drodzy, to nie jest groszek, jak ja to myślałam kiedyś. Tak, kiedyś myślałam, że to jest groszek. No fokus! To nie jest groszek, to są jabłuszka dla koni. Ich jest tu kilkanaście. No więc tak to wygląda. Pokażę wam, co jest fajnego w tym aucie. Jest niby zwykła klapa. A jeżeli ktoś by nie wiedział, to pokażę dzisiaj takie fajne... Jeżeli ktoś właśnie zbiera konie, to powiem wam szczerze, że to jest najlepsze w tym aucie, ponieważ dyn, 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 można otworzyć mu klapę i są wszystkie takie rzeczy właśnie i tak dalej. I powiem wam szczerze, że naprawdę jest pięknie.
Ogólnie wam powiem, że jeżeli byście nic nie słyszeli, to wcale nie nagrałam tego bardzo, bardzo wcześnie. Tylko, moi drodzy, jestem naprawdę padnięta, bo jest strasznie ciepło i dlatego latam teraz na gaciach. XD. I tu mam wszystkie zupki i tak dalej, wszystkie przyprawy. Ja ogólnie jestem bardzo padnięta. To jest ogólnie jeszcze ze szkoły, jak byłam. Któryś tam dzień. <laughs> Ogólnie kuchenka, bo nie mam swojej kuchenki jeszcze. Taborety, ogólnie kuchenka od mojej cioci. Itp. A ogólnie wam powiem, że te zasłony dzień i noc są tutaj. W moim pokoju, widzicie, mam tu perkusję. Pokazywałam też w ostatnim odcinku. I mam we wszystkich pomieszczeniach zasłony dzień i noc. Tutaj są zasłony dzień i noc. Jak jest noc, dlaczego dzień i noc? Bo w dzień jest tak, a w nocy jest tak. I wtedy nikt tam nie zagląda w nocy do domu. Sorka. Ustawić to. Dalej, także moi rodzice mają zasłony dzień i noc. Jeszcze wam przybliżę, żebyście widzieli. Na to nie patrzcie. Storczyk oczywiście moja mama uwielbia, to jest woda święcona, bo nie mam gdzie trzymać. No i zapalniczka do świec. Nikt z mojej rodziny nie pali, nikt nie będzie palił. Oczywiście koszyczek wielkanocny, pomimo że po Wielkanoc już trzymamy. Jakieś tam chemikalia i tak dalej. Teraz mój obraz. Aloes polecam. No i u mnie oczywiście także są zasłony dzień i noc. To jest najlepsze, bo kiedy na przykład idę spać, jestem zmęczona. Grosik szczęścia dostałam od mojego najlepszego przyjaciela. Nie, moi drodzy, to jest grosik. Dostałam od mojego najlepszego przyjaciela. No i ogólnie pamiętam moje <laughs> 11. urodziny. W lipcu on miał 12. Patrzcie na jego pazurek. No niu, niu, tutaj. Wejdź. No i widzicie na jego pazurek, że ma kochany, kochany cycuś, kochany cycuś, tak. Ogólnie nie chcę go wciągać, chyba że chcę poza kratę. O. Didi, nie, nie, nie wychodzi. Didi, to jest mój maluszek. Popatrz się w kamerę. Pa, no. Popatrz się. <laughs> Patrzy się na mnie. <laughs> Ej, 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 do klatki, do klatki. Dara. Czemu go nie chcę wypuszczać? Bo po pierwsze, kable są na wierzchu, po drugie to jest gryzoń, uwielbia gryźć, a po trzecie, no właśnie, ma wodę na szczęście. Ma wodę. Ma wodę. No to jest mój dzidziu. Ma ostre ząbki, słuchajcie. Ma ząbki. Dobra, ja będę kończyć ten odcinek, ponieważ, moi drodzy, już trwa nie wiadomo ile. No, 8 minut.